Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak zainstalować kartę SIM na telefonie HTC. Aby pomyślnie zainstalować kartę SIM na telefonie HTC, musimy upewnić się, że nasz telefon jest wyłączony. Mój jest włączony, także klikam przycisk uruchamiania do momentu, aż nie pojawi się opcja wyłącz. Klikam w opcję i czekam chwilkę do momentu, aż telefon nie wyłączy się. Telefon jest już wyłączony. W tym momencie szukam sobie tacy karty SIM, która znajduje się u szczytu telefonu. I teraz biorę sobie specjalną igiełkę do otwarcia tacy karty SIM. Wkładamy igiełkę do tego miejsca, do tego otworu specjalnie przeznaczonego i klikam do momentu, aż karta SIM delikatnie się nie wysunie. Teraz pomagam jej wyjść z urządzenia. Gdy wyjęłam sobie tacę, mogę teraz z powodzeniem zainstalować kartę SIM w tacy. Moja karta SIM jest już zainstalowana, włożona prawidłowo do tacy. Tak więc z powrotem na to samo miejsce wsuwam tacę karty SIM do telefonu i za pomocą przycisku uruchamiania włączam moje urządzenie HTC. Telefon zaraz włączy się i będziemy mogli korzystać z urządzenia z usługami sieci. Ja Wam serdecznie dziękuję i zapraszam do subskrypcji naszego kanału.